Dzień dobry! Mimo tego, że lato w pełni, my otrzymaliśmy już dostawę tegorocznych kultowych kalendarzy adwentowych firmy Wera, a w tym odcinku sprawdzimy sobie jego zawartość. Zapraszam! Tegoroczna edycja kalendarza adwentowego zawiera 25 elementów ukrytych w kartonowym świątecznym opakowaniu. Po skompletowaniu wszystkich otrzymujemy zestaw wysokiej jakości narzędzi oraz kilka oryginalnych, przydatnych gadżetów. W skład zestawu wchodzi m.in. rękojeść z uchwytem do końcówek w rozmiarze 1/4 cala o długości 78 mm oraz główka grzechotki Zyklop Mini o długości całkowitej 50 mm z mechanizmem zapadkowym o kącie powrotu zapadki wynoszącym zaledwie 6 stopni. Kolejnym elementem jest uniwersalny uchwyt do końcówek o długości 50 mm z silnym magnesem i pierścieniem przytrzymującym oraz adapter do ręcznych kluczy nasadowych o długości 25 mm. Oczywiście komplet zawiera także klucze nasadowe w rozmiarze 8, 10 i 13 mm oraz 5 końcówek do śrub krzyżowych typu PZ, PH i płaskich i 8 końcówek typu Hex oraz Torx. Każdy z tych elementów ma swoje miejsce w kompaktowym uchwycie z tworzywa do przechowywania narzędzi Mini Tool-Check. W tegorocznej edycji kalendarza adwentowego nie mogło zabraknąć praktycznych gadżetów w oryginalnym wzornictwie Wera. Znajdziemy w nim solniczkę oraz pieprzniczkę i oczywiście otwieracz do butelek w formie Zyklop Mini. Trzy nowe akcesoria codziennego użytku są dostarczane w etui, które ułatwia ich zabranie ze sobą. Warto nadmienić, że gadżety te dostępne są tylko w kalendarzu adwentowym. Skompletowany zestaw doskonale sprawdzi się w podróży. Znajdziecie go na stronie sklepu phuabc.pl, ale pamiętajcie, że oferta ważna jest tylko do wyczerpania zapasów. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.